Mateusz, przegrywamy z Chrobrym Głogów jeden do pięciu i tak szczerze mówiąc chyba najgorsza pierwsza połowa nasza w tym sezonie. Jak mógłbyś to wytłumaczyć, tą naszą szczególnie niedyspozycję w pierwszej odsłonie?
No nie wiem, bardzo bolesna porażka. Tutaj rzeczywiście Chrobry bardzo konsekwentnie grał i w pierwszej połowie stwarzał multum sytuacji. Gdzieś kilka razy szczęśliwie się uchroniliśmy przed utratą gola, ale no niestety musimy zdecydowanie lepiej grać, żeby, żeby tak łatwo przeciwnik do sytuacji strzeleckich nie dochodził.
Wydawało się, że po tej twojej bramce no trochę ta gra ruszyła, bo też sytuację Połapa, później ty też miałeś sytuację, ale później też chyba się trudno grało, no bo kontry nas kontrował, no i dziś chyba do bólu skuteczne.
Dokładnie tak, no jest ciężko cokolwiek powiedzieć teraz, no bo, bo zagraliśmy bardzo słabe spotkanie i tutaj trzeba oddać to, że przeciwnik nas dzisiaj zdominował.